Cześć chłopaki, witam w mojej pracowni rusznikarskiej. Mam dla Was taką propozycję, znaczy taki koncept mi się urodził, jeżeli chodzi o holdery na magazynki. To będzie przyczepione do boku karabinu. Wkładać się będzie od dołu, jest wyraźnie ciężko wchodzi, będzie klik i magazynek się będzie trzymał, nie wypadnie samodzielnie. Wyciągnąć go będzie można właśnie pociągnięciem do dołu albo wyszarpaniem go w ten sposób, przekrzywiając. Pyk i mamy go dostępnego od razu. Tak, to magazynek jest całkowicie, jeszcze go obciążę ciężarkami, nabojami, ale nie powinien, jest na tyle, trzeba użyć dużo siły, żeby samodzielnie wypadł, że powinno być dobrze, nie? Także no, dajcie znać, co myślicie, może jedną albo dwie próbki zrobię tego, będzie można albo przykręcić wkrętem do osady bezpośrednio, albo podkleić jakąś gąbką, to nie wiem, weźcie sobie jakąś taką gąbkę samoprzylepną, tylko żeby była mięciutka do osady, do przyklejenia i tyle, nie? Także pracuję nad tematem. Na razie.